Serce bije w rytmie retro.
Chcesz, to uciekniemy w przeszłość.
Dzisiaj nie martwię się resztą.
Tyle historii wciąż przede mną.
Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałem Wam zaprezentować, co udało mi się kupić do konsoli SNES i jest to przystawka kadridż Super Game Boy, który umożliwia odpalenie gier z klasycznego Game Boya na dużym ekranie telewizora poprzez konsolę SNES. Premiera tej przystawki miała miejsce w 1994 roku. Kosztowało o 10% więcej od standardowej gry na SNES-a. Ja po latach kupiłem ją na Allegro za cenę 80 zł, więc naprawdę było warto. A więc zapraszam do sprawdzenia działania tej oto przystawki, czyli Super Game Boya. Przystawka Super Game Boy to zmodyfikowany kadridż do SNES-a. Jest trochę większy od standardowej gry do SNES-a. Na przodzie mamy napis Super Game Boy oraz z przodu znajduje się slot na kadridże od Game Boya. Z tyłu zaś znajduje się naklejka potwierdzająca oryginalność tego kadridża. W środku kadridża znajduje się oryginalna płyta główna konsoli Game Boy. Gry nie są emulowane, a faktycznie odpalane z konsoli Game Boy. Do zestawu zakupiłem 3 gry na OLX za cenę 120 zł, żeby przetestować tą oto przystawkę. Niestety jedna gra nie posiada naklejki. Szukałem, żeby dokupić do niej naklejkę na OLX, Allegro, na eBayu, a nawet na AliExpressie, ale niestety nie mogłem jej znaleźć. Z pomocą przyszła mi firma Ganson Diorama Cube, która zajmuje się produkcją naklejek, pudełek do retro gier oraz sześcianów z retro gier.
I tak właśnie prezentują się zamówione naklejki na kadridż do Game Boya od firmy Ganson. Naprawdę są świetnie wykonane, z dbałością o wszystkie szczegóły. Są dwie sztuki i jeszcze dostałem dodatkową taką naklejkę na kadridż. Zaraz zamontuję, nakleję to na kadridż i zobaczymy, jak prezentuje się to w całej okazałości. I tak prezentuje się kadridż z nową naklejką do gry Space Invaders. Naprawdę świetnie to wygląda. Jest świetnie wykonana. Polecam oczywiście firmę Ganson, która robi właśnie takie reprodukcje naklejek do kadridży na wszystkie retro gry. Naprawdę warto. A teraz odpalmy przystawkę i przetestujmy, jak działają gry i jak to wszystko wygląda. Zapraszam. A więc odpalmy, zobaczmy, jak to wszystko śmiga. Pierwszą grą, którą odpalimy, będzie gra Tetris. I tak to się prezentuje. Mamy tu taką fajną nakładkę, jakbyśmy grali na klasycznym Game Boyu. Możemy jeszcze także ustawiać dodatkowo menu, odpalić naciskając te dwa tylnie przyciski. I wtedy wyskakuje nam menu i możemy dodatkowo zmieniać kolory gier, ramki oraz spersonalizować własne ustawienia gry. I tutaj mamy różne kolory, jak gra ma być wyświetlana.
Oraz jest taki jeszcze filtr klasyczny, jak grało się na klasycznym Game Boyu, czyli taki ekran zielony. Naprawdę fajna opcja takiego ustawiania. Są też tak zwane tutaj ramki, możemy też, czy ma być z ramką, czy bez ramki, jak ma być wyświetlany obraz. Naprawdę fajne opcje dodatkowe. Fajna przystawka. No i oczywiście wszystko fajnie wyświetlane jest na dużym ekranie. Odpalmy jeszcze grę Space Invaders. I mamy tutaj dwie wersje gry, czyli Super Game Boy i wersję Arcade. Odpalmy wersję Arcade. To jest taki smaczek tej przystawki, że mamy dwie wersje gry. Na zwykłym Game Boyu mamy tylko standardową wersję. I ograjmy chwilę tego świetnego klasyka. I tak właśnie prezentowałaby się przystawka Super Game Boy do odpalenia gier z klasycznego Game Boya na dużym telewizorze poprzez konsolę SNES. Jest to naprawdę świetna sprawa. Możemy ogrywać teraz gry z klasycznego Game Boya na dużym telewizorze. Fajnie to wygląda, fajnie się gra. Ta przystawka działa z klasycznymi grami do Game Boya oraz tymi czarnymi grami także wydawanych na Game Boya. Odpala wszystkie gry z AliExpressu. Nie działa tylko z grami z Game Boya Color. Jest to naprawdę fajna przystawka. Polecam każdemu zakup, kto chciałby ograć swoją bibliotekę gier na dużym ekranie. Naprawdę świetna sprawa. Ja jestem mega zadowolony z zakupu. Polecam wszystkim entuzjastom Game Boya oraz firmy Nintendo.
A ja zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Zostawcie jakiś fajny komentarz po sobie. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć. Do następnego filmu.